Panie prezydencie, jeszcze jedno pytanie o podziękowania od Jill Biden dla pana małżonki.
Bywa.
Ta działalność charytatywna jest ostatnio bardzo nasilona, jeżeli chodzi o organizacje charytatywne. Jak pan prezydent ocenia te propozycje koalicji małżonek? Jak pan prezydent widzi realność tej propozycji?
Rzeczywiście w tym przedmiocie bardzo dużo ostatnio się dzieje. Moja żona Agata bardzo mocno się zaangażowała tutaj w tą działalność. Odbyła bardzo długą rozmowę z panią Jill Biden, z pierwszą damą Stanów Zjednoczonych. Omawiały wszystkie te elementy pomocowe związane z dziećmi z niepełnosprawnością. Agata przedstawiała pani prezydentowej Biden całą sytuację, jak to wygląda z uchodźcami, jaki jest stan tych ludzi, ponieważ codziennie praktycznie odwiedza różne ośrodki dla uchodźców, różne miejsca, gdzie uchodźcy się znajdują. Także dzisiaj odwiedzała ośrodki NSZZ Solidarność w Spale, w których przebywa kilkaset kobiet z dziećmi, które przybyły z Ukrainy, uciekając przed wojną. Więc ma te spotkania codziennie. Nie tak dawno udało się przetransportować dzięki także wsparciu i ogromnej pomocy pierwszej damy Republiki Federalnej Niemiec, żony pana prezydenta Steinmeiera, Franka-Waltera Steinmeiera. Udało się przetransportować grupę bardzo ciężko, ciężko chorych z ogromnymi niepełnosprawnościami dzieci z Ukrainy, które znalazły w Niemczech najwyższej jakości światowej klasy fachową opiekę. Żona prosiła mnie, żebym gorąco podziękował całemu personelowi, który w tym uczestniczył, zarówno z naszej strony polskiej, wszystkim służbom, wojsku, służbom sanitarnym, ratownikom, lekarzom, wszystkim tym, którzy włożyli ogromną pracę w to, żeby te dzieci zabezpieczyć, żeby one bezpiecznie mogły do kolonii, do Niemiec dolecieć. I tam także i niemieckim służbom medycznym, które w bardzo troskliwy sposób, przysyłając bardzo wiele karetek, przetransportowały te dzieci w miejsce, gdzie mają dzisiaj troskliwą i najwyższej jakości opiekę, więc no, dzieje się wiele takiego dobra i właśnie panie prezydentowe są zaangażowane praktycznie z całej Europy, ale biorąc pod uwagę panią pierwszą damę Stanów Zjednoczonych, panią Jill Biden, można powiedzieć, że i z całego świata, i to jest wielkie, wielkie serce i one rzeczywiście są w stanie dużo zrobić. Agata była też w Nowym Jorku, spotkała się z różnymi amerykańskimi organizacjami, fundacjami, ludźmi bardzo zamożnymi, którzy chcą ofiarować swoje środki na pomoc dla Ukrainy, na wsparcie dla uchodźców, ale także na wsparcie Polski w tym, żebyśmy mogli sobie tutaj z tym kryzysem jak najlepiej poradzić, zapewniając dobre warunki wszystkim przybyszom, wszystkim gościom, którzy do nas z Ukrainy przybywają. Ta pomoc w tej chwili przybywa do naszego kraju. To jest wiele sprzętu medycznego za naprawdę ogromne kwoty, które przylatują ze Stanów Zjednoczonych kolejnymi samolotami po to, by wyposażyć polskie szpitale, po to, by były środki na leczenie, to są także leki, by wyposażyć także szpitale na Ukrainie. Więc ta akcja cały czas jest prowadzona i panie prezydentowe Także pani pierwsza dama Litwy, pani Diana Nauseda jest bardzo, bardzo zaangażowana w tą pomoc, więc tutaj dużo, dużo tej działalności panie na co dzień rzeczywiście prowadzą. Może to jest działalność cicha, może nie mówią o tym wiele, ale naprawdę robią bardzo dużo.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.